Cześć kochani, zrobiło się zimno i to jest taka przypominajka dla Was, żeby już zacząć wyrzucać ptakom jedzenie. A mi opada kącik ust nie dlatego, że mam udar, tylko właśnie wróciłam od dentysty. I zobaczcie, tutaj chciałam Wam też pokazać nasz nowy karmnik. Bardzo fajny, super prosty w montażu i zamontowaniu w ziemi, bo ma taki długi szpikulec. Wygląda na dosyć porządny. Sporo rzeczy się tutaj mieści, no i jest bardzo estetyczny. A tutaj ten karmniczek śliczny jest. Przy okazji też powiem, że muszę krzyczeć, ponieważ kot ukradł mi mikrofon, więc wiecie, <laughs> szczęścia chodzą parami. Nie dość, że dentysta nie dla przyjemności, to jeszcze kot kleptoman. I tutaj jeszcze kadr na ogród, który w ciągu jednej nocy zrzucił wszystkie liście po wczorajszej burzy. No i oczywiście już zamontowane kule tłuszczowe. I jeszcze więcej kul tłuszczowych. I jeszcze więcej kul tłuszczowych. I jeszcze jeden karmnik. I jeszcze luk na dom w tle. Tak, słuchajcie, w tym roku troszeczkę wcześniej przyszła jesień, zrobiło się zimno. No i tym ptakom już teraz trzeba zacząć wykładać to jedzenie. Nasze sikorki nam bardzo dobitnie dały znać, że jak mi opada ten kąt, bardzo dobitnie nam dały znać, bo zaczęły po prostu zjadać świece, które stoją na tarasie, więc to już był ten moment, w którym wiedziałam, że trzeba zacząć je dokarmiać. <laughs>